Chciała zapytać, kiedy będzie lekcja nauki malowania w tym małym lusterku?
Pani Karyno, ale my się tu uczymy jeździć, prawda?
No jak tak bez błyszczyka? To ja się na ślepo muszę umalować.
Najpierw trzeba ustawić lusterka. Przypominam, nie ustawiamy wszystkich lusterek na siebie, tak?
A ustawienie radia, ten egzamin to ja na pewno zdam najlepiej. U Krystiana w aucie to ja miksuję stację jak DJ, no, z zamkniętymi oczami.
Kierowca nigdy nie zamyka oczu.
Nawet jak śpiewa?
Nawet jak śpiewa i żuje gumę jednocześnie.
Wszystko naraz. Gorzej niż w czasie porodu.
O, w tym przypadku to bóle porodowe ma raczej instruktor.
A mogłybyśmy się zamienić miejscami?
Ale jak pani chce prowadzić bez kierownicy?
Jak jestem z Krystianem, to se śpiewam z zamkniętymi oczami. Mówię: jedź tam, jedź tu, a tutaj nic nie można. To po co mi to prawo jazdy?
Rezygnuje pani?
No nie, bo wiem, że byłoby pani smutno, prawda?
No, na pewno bym bardzo tęskniła.
Wiedziałam, że mnie pani polubiła i nawet prezent pani przyniosłam, żeby tak szaro nie było, jak pani ze mną jeździ. W przyczepie. Aś! Dla siebie mam drugi, żebyśmy wyglądały jak siostry. Może jeszcze nawet dokupię godziny. A czy tą Elkę u góry moglibyśmy zmienić na K? Żeby wszyscy wiedzieli, że Karyna jedzie? Z drogi, śledzie, Karyna jedzie!